Nie śpieszymy się, spokojnie.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Przyszliśmy przetestować te tory linowe.
Park linowy.
Dobra, to tak. Wy dwie podejdźcie najpierw ze mną, zmierzymy was.
Ojeju.
O, kawał kobity.
Na wszystkie cztery możesz wejść.
Ojeju.
I ty też na wszystkie cztery.
Ja też?
Można sprawdzić. Tutaj wszyscy państwo wchodzą.
Nie, ty tylko możesz na dwa wejść.
Wchodzimy, trzeba sprawdzić, kto tu lepszy, czy młodzi, czy starzy.
Oczywiście, że ja.
Babcię bierzemy, czy babcia lepiej niech asekuruje?
Bierzemy, bierzemy, a co?
A co to?
Bilety.
Jak szaleć, to szaleć. Nela do pani.
Tak, teraz babcia. Teraz dziadek.
Oj, będę się wyróżniał.
O Jezu!
Idziemy. Zaczynamy tor. Chcę wam powiedzieć, dziewczyny, że dzisiaj babcia będzie pierwszy raz na torze linowym. Trzymajcie kciuki, żeby jej się udało przejść. Babcia, powodzenia, powodzenia. Pamiętać, jedna osoba na przeszkodzie.
Luzik!
Luzik. Emilka, ruch, ruch.
Można.
Można?
Wygląda łatwo.
Widzicie, jak ja szybko?
No pięknie, ciekawe jak dziadek. To on może oszukiwać jak
Dziadkowi to kiepsko idzie.
A to bez trzymanki.
O, dziadkowi kiepsko.
Kiepsko, kiepsko.
Bo za wysoki jest do tego.
No, dziwne. Były momenty, gdzie się trochę bałam.
A, trzeba się...
Nie, wolę nie ryzykować. Na tych rzeczach, gdzie trzeba było gdzieś tam tą równowagę utrzymać.
Tu, tu, tu. Udało się.
Bez trzymanki?
Tak jest.
O, to jesteś gość. Wife, dostałam w kask. O! Słuchajcie, Fajna zabawa, mogę zawsze z wami chodzić.
Używaj tego, Emilia! Jasne!
No.
Babciu, to jest dopiero pierwszy.
Ekstra.